Byłem już w wielu ogrodach i w bardzo wielu przypadkach pojawia się często jeden i ten sam błąd. Ogrodniczy oczywiście. Chodzi o zbyt gęste sadzenie roślin. Kupujemy małe rośliny i chcemy, żeby ten efekt był już od razu wow! I sadzimy je bardzo gęsto i bardzo blisko siebie. A potem te rośliny rosną i nachodzą jedne na drugie. I oczywiście można w pewien sposób przystopować rozrost tych, tych roślin poprzez nasze cięcie. Natomiast jeśli one są tak gęsto nasadzone, to nawet cięciem nie zniweluje się tego przyrostu masy zielonej, która powstaje w wyniku rozrostu roślin. Teraz rozwiązania widzę trzy. Albo kupujemy duże rośliny, sadzimy je już w docelowych odstępach, albo kupujemy małe rośliny i sadzimy je w docelowych odstępach i wtedy czekamy na ten efekt e, kilka czy kilkanaście lat, albo sadzimy małe rośliny, sadzimy je gęsto, ale po jakimś czasie wysadzamy część roślin, bo na dłuższą metę takie sadzenie małych roślin bardzo blisko siebie no, skutkuje właśnie takim widokiem, jak przed chwilą widzieliście. A wy jak poradziliście sobie z gęstymi nasadzeniami?